Dzień dobry. Jeszcze nie dobry wieczór. Witam dzisiaj na poradzie takiej, która ma zmusić ludzi niewierzących w siebie w to, że jednak mogą się czymś pochwalić. Zachęcam Was do tego nie po to, żeby być wielkim optymistą, żeby ludziom błyszczeć swoim jestestwem, tylko po to, żeby w momentach zwątpienia w siebie, w momentach, kiedy człowiekowi się przestaje chcieć, żeby móc sobie poprzypominać pewne rzeczy, sprawy, aspekty, ludzi, sytuacje, cokolwiek, żeby móc spojrzeć wokół siebie i postawić sobie taką konkretną jedną myśl. Jestem wartościowym człowiekiem, bo mam się czym pochwalić. No właśnie, a teraz te pochwały zacznę wymieniać. Przede wszystkim, no właśnie, miała kamera być do góry, a co ona zrobiła, że się zsunęła? Nie rozumiem. O, dobra. Pomyślcie, co posiadacie. To nie chodzi o sprawy materialne, tylko do czego to wszystko doszło, że akurat jesteście w tym miejscu i w tym czasie, do czego dotarliście. Czyli, że macie swoje zdrowie, dbacie o nie, mam nadzieję, a jak nie, to już zapitalać do lekarza i się badać. No, 40 plus, 50 plus, 60 plus i tak dalej. Jeśli już zdrowie, to macie siebie jako jednostkę, która coś wymyśla, coś robi, tworzy, pomaga, nie pomaga, obojętnie, ale istnieje dla siebie i dla innych ludzi. Macie wspomnienia. Patrzycie na zdjęcie, wracają wspomnienia. Zasmakujecie coś fajnego, wracają wspomnienia. Dotkniecie jakiejś faktury, wracają wspomnienia. Zobaczycie jakieś kolory, wracają wspomnienia. Zobaczcie, jak bardzo człowiek jest tym bogaty. Macie też oczywiście wiedzę i doświadczenia i tego nikt wam nie umniejszy, bo z roku na rok jest tej wiedzy coraz więcej, doświadczeń coraz więcej, dlatego może warto by było zauważyć w sobie, że warto jest się starzyć. Przepraszam, to nie chodzi o to, żebyście od razu na emeryturę przeszli, ale warto jest przeżywać z roku na rok coraz więcej, po to, żeby mieć takie przeświadczenie w sobie, że każdego roku wzbogacam siebie. Po prostu.
Zobaczcie, kim się już staliście. Możliwe, że coś zrobiliście sami, możliwe, że czegoś nie popsuliście, bo coś dobrze działa wokół was. Możliwe, że związek jest właściwy, bo nie popsuliście go jakimś tam zachowaniem. Możliwe, że w pracy wszystko działa normalnie, bo nie weszliście jak słoń w skład porcelany i nie popsuliście czegoś. Zobaczcie, jak ustabilizowaliście sobie świat. Przecież świat nie polega na tym, tak jak to ludzie widzą. Kiedyś chłopcy to piłkarz, dziewczyny modelka, teraz influencer, influencerka na jakichś tam aplikacjach internetowych, bo to jest złudne. Zobaczcie, że dotarliście do normalnej stabilizacji, takiej, gdzie wiecie, co będzie jutro, gdzie wiecie, że macie jakieś zajęcie stałe i zarobki, możecie coś planować. To jest stabilizacja, a nie wejście w coś, co wam daje sławę na 5 minut, czyli na 2 lata, na 3 lata, a później trzeba coś z tym robić, bo ja jestem jeszcze młody, ale już mi się wszystko kończy. Nie dążcie do takiej stabilizacji. To są stabilizacje dla wybranych, że tak powiem. Niech sobie oni będą, oni się tym martwią, mają swoich ludzi. Ja wolę mieć swoją lokalną stabilizację. Zobaczcie teraz, oprócz tego, co macie, kim jesteście, to co dajecie innym ludziom. Może jest to pomoc, pomocna dłoń. Może jest to pomoc po prostu jakaś mentalna. A może swoje pomysły gdzieś realizujecie i ludziom je podajecie, ludzie z tego korzystają. Przecież chętnych do pomocy ludzi na ogół nie spotykamy na każdym miejscu. Ludzie trzymają się w swoich enklawach, w swoich grajdołach i z tą pomocą jest różnie. Natomiast to, że macie chęć do współpracy, do pomocy, no właśnie, może to jest ważne, że ludzie to widzą, że co jakiś czas rzucacie taką pomocą, obojętnie czy to jest pomoc finansowa, czy rzeczowa, czy czynowa, czyli po prostu własne rączki podajecie i coś możecie zrobić. To jest ważne. Ja sobie do tej pory przypominam sytuację, gdzie na przykład pomalowałem babci mojej mieszkanie, gdzie jej tam trochę wyremontowałem, bo dostała jakiś mały pokoik z łazienką kiedyś. No takie sytuacje, gdzie nikt więcej tego nie mógł zrobić, bo tylko ja się znałem z rodziny, a ludzie nie mieli może pieniędzy, to ja jako student. I od tego się zaczęło, taka pomoc ludziom. No teraz sobie pomagam oczywiście, ale jest, ja mogę wspomóc ludzi rękoma i innymi rzeczami. Zobaczcie jeszcze następny aspekt, do czego dotarliście. Jeżeli pracujecie, To też do czegoś dotarliście. Macie swój grajdoł w pracy, macie odpowiedzialność. Jeżeli zajmujecie jakieś coraz wyższe stanowiska, to widać, że ta odpowiedzialność za wami idzie i ktoś wierzy w was. Jeżeli sami rozwijacie swoją działalność, to też na was ciąży odpowiedzialność. To wszystko składa się na was samych, na to, że możecie się pochwalić, że w swoim życiu dotarliście do pewnego statusu, do jakiegoś poukładania wewnętrznego i zewnętrznego. A jeszcze dodatkowo, jeżeli z drugiej strony ludzie wam przyklasną, petenci, tak jak moi uczniowie, ja wiem, że nie każdego zadowolę i dla jednego powinienem stać na baczność i recytować formułki, a dla drugiego dobrze, że pokazuje, co gdzie się dzieje. Tak samo wy, nie zadowolicie wszystkich, ale ważne, że wy jesteście zadowoleni z tego, że macie oddźwięk właśnie od ludzi, że dobrze pracujecie, że ktoś się do was uśmiechnie i powie dziękuję. Bo jeżeli nie byłby zadowolony z waszej pracy, to byłoby dziękuję, do widzenia. Ale jeżeli się rozjarzy, to widać, że pomogliście mu w czymś. Ja uwielbiam się uśmiechać, i może nie śmiać, uśmiechać się do kogoś, kto mi właśnie za biurkiem czy za ladą pomaga, bo naprawdę dla mnie jest to ważne, że ktoś wychodzi z taką pomocną ręką. Co jeszcze może być w was takiego, co będziecie chwalić w sobie? Zobaczcie, że macie plany. Plany, marzenia i tym też się można chwalić. To nie chodzi o to, żeby mieć plany dalekosiężne i w czasie, i w przestrzeni, bo ja na pewno chcę polecieć do, nie wiem, Argentyny albo do Japonii, czy zobaczyć zorzę polarną na kole podbiegunowym, bo tak to ja mogę sobie. Ale po pierwsze, ważne jest to, co już było, co mam, to mogę wspominać i to były podróże może trochę dalsze, ale moje plany w tej chwili oscylują wokół mnie bliżej, bliżej w czasie i w przestrzeni i z tego się cieszę. Czyli mogę się pochwalić ludziom tym, że taki jestem poukładany, że nie marzę o wyjeździe na kilka tygodni gdzieś daleko i wydaniu kilkadziesiąt tysięcy, bo mnie na to nie stać, ale zamarzyłem na przykład o tym, żeby zobaczyć jakiś zameczek, pałacyk, to sobie mogę tam pojechać na jeden dzień i sprawdzić, co to jest. Ja osobiście marzę o takim spokoju, jakim teraz mam, czyli o działce, zieleni, spokoju, samotności. Na wyciągnięcie ręki. Piękna rzecz.
Jeżeli natomiast jesteście poszukującymi ludźmi aktywnymi, to możecie się pochwalić tym, co już zrealizowaliście, a nie tym, co dopiero będziecie, bo może wam wyjdzie. Pamiętajcie, że to, co w przyszłości, to można nazwać bardziej chwalipięctwem, bo tak naprawdę nic z tego nie wynika. Ważne, do czego człowiek dotarł i co może pokazać. Ale żeby się za dużo nie pokazywali, bo zdjęcie z każdej pory dnia w obcym kraju, obcym mieście, szczerze mówiąc, nie wiem, po co to jest. Jeżeli człowiek by miał jakieś bardzo ciekawe, ale swoje spojrzenie na, to proszę bardzo, rejestruję to i później robię z tego jakiś reportaż, ale takie godzinę w godzinę, dzień w dzień, pokazywanie, że tu jestem, tu jestem, tu kupiłem, tu kupiłem, tu założyłem, tu założyłem. Nie rozumiem tego. Dobra, to tym się wolę, żebyście nie chwalili, bo to taką próżność chyba buduje w człowieku. A lepiej, żeby się właśnie nie porównywać z innymi. Pamiętajcie, no właśnie, inni mogą być sobą, ale wy też bądźcie sobą. Pochwalcie się taką waszą indywidualnością. Proszę Państwa, nigdzie nie ma wzorca na to, że człowiek musi być taki czy inny. Możecie zbudować własny wzorzec, może za wami pójdą inni, którzy wskażą wtedy u siebie w życiu coś podobnego do was. Byłoby fajnie, gdyby być takim wzorcem. Możecie być w ten sposób bohaterem, takim lokalnym bohaterem. Dla innych, dla siebie. Ja dla siebie jestem bohaterem cały czas. Zdołałem dożyć, niedługo będzie 55 i 30 lat pracy. Mój bohater wewnętrzny cały czas uśmiecha się do mnie w lustrze i mówi: Dybowski, tak trzymaj. <laughs> Kochani, nie zmieniajcie się. Po prostu, jeżeli jesteście sobą, macie swoje doświadczenia, macie swoje osiągnięcia, chwalcie się tym. Ale nie na zasadzie, wiesz, bo ja wszędzie muszę opisać, gdzie ja byłem, co ja zrobiłem. Może lepiej tak wewnętrznie. Rozpamiętujcie, że jesteście naprawdę zdolnymi ludźmi i macie dużo za sobą. Modnym być, jak influencer, to niech oni sobie będą, ci influencerzy. Ja jestem dla siebie. Nie muszę być modny, nie muszę się modnie ubierać. No właśnie, teraz mamy takie czasy, że nawet ubiór jest każdy dozwolony, bo już ta moda jest tak różnorodna, że wszystko idzie. Lepiej być sobą, cierpliwie, dążyć do swoich celów, dążyć. To jest też bardzo ważna rzecz. Dążyć. Nie osiągać konkretnie. Ale dążenie sprawia więcej radochy niż jedno osiągnięcie Puf, wszystko poszło i stoję taki teraz wyluźniony za bardzo, nie wiadomo, o co chodzi w tym życiu. Nie, lepiej dążyć, lepiej sobie budować te cele i dążyć. I wtedy mogę być z tego dumny, mogę się chwalić, że pracuję nad tym, nad tamtym, nad sobą. Proszę Państwa, zatem na koniec życzę Wam cierpliwości w tym, żebyście docierali do pewnych stanów, czym się będziecie mogli chwalić. Chwalcie się nie sobą samym. Bo tak się przeanalizujcie, żebyście mogli pochwalić swoim charakterem, swoimi dokonaniami, swoimi pomysłami, swoją drogą, którą idziecie, takimi małymi celami, które osiągacie, jakieś priorytety możecie przedstawiać swoją osobą. Nie, nie piję, ja tylko alkohol w cukierkach. To mi się <laughs> zawsze podoba, jak mówię o niepiciu. No, tym się mogę pochwalić. Życzę Wam, żebyście mieli się czym chwalić. Właśnie tak dla siebie. Lokalnie, niemodnie, tylko naprawdę po swojemu. Do następnego. I teraz trzeba się wyłączyć. Gdzie to jest?